Bardzo zimno mi wręcz.
Demon!
Gdzie? Wynoś się stąd. Odejdź stąd.
Jest tu!
Nic nam nie zrobisz. Odejdź od nas.
Trzyma was tutaj?
Na schodach!
Dlatego nie możecie zejść?
O, widziałeś?
Słów!
Mhm. Jeżeli jesteś mieszkańcem tutaj i chcesz się z nami skomunikować, zapal tę kulkę.
Patrz rękę. Zobacz, jest mieszkańcem. Jak daje.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No, jest pole, nie?
No.
Bo u góry jest prąd, a tu jest pole elektromagnetyczne.
Łapie, zobacz.
Aha.
Mhm.
Moja szyja.
No, cały czas powieszony, no.
Powieszony.
Tak.
Patrzeć.
Ta kulka cały czas tu daje.
I nie zrobił...
Patrz, co robię.
Widzimy.
Ale się podpięło pięknie.
O matko.
No i mam odpowiedź.
Nieźle.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Okno.
Kabina.
Kalina?
Kabina.
Kabina.
Tu jest kabina.
Ona tu jest.
Ona tu jest.
To wygląda jak kabina, ale to jest
Patrz.
biblioteczka.
Tak.
Aha.
Co jest?
Co to jest?
Co to się tam dzieje?
Weź, podejdź tam, Seba.
Jestem zmęczony.
Ja. Ja.
Jezu, kochany.
Ale daję.
Dobry wieczór.
Ups.
Ja.
Ale mamy.
Zobaczcie, przy samym wejściu.